Się nie zna ta droga. Za pojechał, to już było głębiej. O, całkiem inaczej, nie?
Witam serdecznie, nazywam się Krzysztof Michrowski. Przyjechaliśmy tutaj ze Stowarzyszenia Miłośników Samochodów Terenowych. Tutaj nasza e, część ekipy, która, która się świetnie prezentuje, podejrzewam, w naszych wspaniałych koszulkach. E, natomiast wracając do tematu, jeżeli chodzi o wyprawę. E, jest to nasza pierwsza wyprawa ze stowarzyszenia. Jesteśmy w Chlebowie, na terenach oczywiście prywatnych, e, za zgodą tutaj Stowarzyszenia S L A, czyli Stowarzyszenie Ludzi Aktywnych z Chlebowa. Pozdrawiamy serdecznie. Dzięki nim mogliśmy sobie zorganizować taką wyprawę, przejażdżkę dwudniową. Dzisiaj jest sobota, jutro jest niedziela. Jeździliśmy praktycznie od godziny czternastej do godziny, myślę, że dobrej dwudziestej drugiej będziemy jeździli. Potem będzie ognisko integracyjne oczywiście. Natomiast rano wstajemy, jemy dobre śniadanko, które gospodarz nam tutaj w gratisie dał, że tak powiem. Potem znowu jeździmy po jego terenach, prywatnych oczywiście. Następnie wracamy do Żagania na godzinę, myślę, osiemnastą. Cel, zamysł wyprawy, tak jak wcześniej wspomniałem, no jest to impreza integracyjna, ponieważ wcześniej nie było takiej okazji. Robiliśmy tylko i wyłącznie imprezy, na przykład zrobiliśmy miasteczko offroadowe dla dzieci, zresztą wszystko to jest właśnie w gazecie regionalnej, na ich stronie. Każdy filmik, który, który po prostu, każda impreza, przepraszam, która była nagrana z nami.
O Jezu!